dwa tysiące dwudziesty i kolejne mecze reprezentacji Polski. Dzisiaj zagramy z Finlandią, mecz towarzyski, a później jeszcze z Włochami w Lidze Narodów. W Lidze Narodów idzie nam naprawdę dobrze, mamy sześć punktów, Włochy tak samo, reszta drużyn po zero. No i dzisiaj będziemy bili się właśnie o pierwsze miejsce w grupie, ale zanim to rozgrzewkowy meczyk z Finlandią, to jest skład na dzisiejsze spotkanie. Jest w sumie całkiem ciekawy, bo bardzo dużo nowych osób, na przykład Kądzior, e, Moder, Walukiewicz, Karbownik, a nawet Drągowski. W sensie, no nie wszyscy są nowi, aczkolwiek niektórzy po prostu rzadko grają i dzisiaj wychodzą w pierwszym składzie. Czy pokonamy Finlandię? Powinniśmy. W rzeczywistości ten mecz wygraliśmy pięć do jednego. Hat-trick Grosickiego, a jak dzisiaj będzie? Nie wiem. Zaczynamy. Let's go! No i tradycyjnie, jak to bywa w tej serii, w drugiej połowie challenge'ik od was. Dzisiaj też jest całkiem ciekawy i nowy, jeszcze czegoś takiego nie było. A tak w ogóle to jest koronawirus aktualnie i powinniśmy grać przy pustych trybunach, a ja tu widzę kurwa pełny stadion. No cóż poradzić, takie czasy były, a u nas na szczęście żadnych wirusów nie ma, więc możemy grać przy pełnym stadionie. Lecimy, ja chcę dobry mecz zagrać. Kądzior, pędzi Kądzior, dawaj, ładuj z dystansu, łocie chuj. O, leci już Finlandia i pierwsza obrona Drągowskiego. Dawaj Drągal, ty chyba pierwszy raz w ogóle grasz. Dobrze. Zapomniałem twojego nazwiska. O, strata jest Milik, Arkadiusz Milik! No ale co ty tak długo biegniesz? O, z rożnego może poprzeczka! Jeszcze Kądzior nie dojdzie. Patrz, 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 jest! Jest gol! Krzysztof Piątek! Tapindowski, drugi, kolejny Tapindowski. No ale dobre i tapiny niż nie tapiny, no lepiej tak niż wcale. Tutaj robotę robi Kądzior, w ogóle jakoś dobrze mi się nim gra, nawet się przepchnął, dał radę, jeszcze ślizgiem dośrodkował, no i jest elegancko. I to zawsze mi brakowało u tych moich patałaszków kochanych, żeby właśnie jak biegniesz z piłką obok przeciwnika, to się przepchać z nim. Zawsze każdy konał, a Kądzior dał radę się przepchać i pobiegł i asystował, no i elegancko, i tak ma być. O kurwa, burza jest. Linetty, Linetty, strzelaj! Aj, to był dobry strzał, mierzony taki, tylko że dobrze broni bramkarz. No akurat u Finlandii, no to najlepszym zawodnikiem jest bramkarz. Piątek! Znowu ładnie broni. To był taki dziwny strzał, ja zazwyczaj takich nie oddaję, ale sobie spróbowałem. jeden do zera. Znowu Linetty z dystansu i rykoszet był, myślałem, że... Szkoda, że bramkarz się nie rzucił. Myślałem, że pójdzie samobój. No to będziemy mieli chyba jeden jeden. A jednak dobrze Drągola.
Wow! Jeszcze rykoszet. Linetty. O, ładnie Grosicki, jest! dwa zero! I on też bramkę strzelił w tym meczu. Piątek chyba też, więc jeszcze powinien strzelić Milik i będą wszyscy, którzy strzelali bramki w tym meczu. Ładny gol w ogóle. To była kontra z rzutu rożnego, jeszcze nie zdążyli się ustawić w obronie po ziemi. Lubię strzelać po ziemi. Znaczy nie umiem generalnie, ale jak już poje, poleci po ziemi, to jest git. Ale to już już pięćdziesiąta szósta minuta, więc myślę, że dobry czas na zmiany i na challenge. Więc wstawiam Kamila Jóźwiaka, Zielego, Szymona, no i tyle. A challenge jest taki, że zmieniamy kamerę na jakąś dziwną i ja myślę, że kamera, tutaj yy, napisał w komentarzu widz o playerze, ale to jest chyba za blisko. Ta vertical będzie spoko, moim zdaniem. To będzie kamera taka, jaką graliśmy w karierze piłkarza Marka Mostowiaka, więc lecimy. Tylko że tam ruszaliśmy się tylko jednym, jedynym zawodnikiem, a tutaj ruszamy się całą drużyną. No i najgorsze jest to, że nie widzę ni chuja nic w obronie. O, jest Finlandia w moim polu karnym, naprawdę ciężko się broni, dobrze. No i patrz, i tak mu nie odebrałem. Teraz akcja, leci Grosicki, za nim pędzi jakiś człowiek, wyobraź sobie. O, ale na Stadionie Narodowym to jeszcze nie grałem w taki sposób, fajnie to wygląda. Piątek będzie strzelał! Piątek, ale fajnie się oddaje strzał z dystansu z tej kamery, tylko że akurat poszło prościutko w środeczek. Do koszyczka. O, o. Chyba leci sam na sam, no nikogo tu nie było, ale dobrze karbownikiem tutaj wjechałem w typa z bara i łapie drągal. Ole leci Milik, jest dobra okazja. Dawaj, okiwaj go. Jo, Boże, nic nie widzę na tej kamerze, ale dobrze. O, Szymański, dawaj z daleka, to był celny strzał chyba. A może i nawet nie. W sumie to nie wiem, bo nie widzę nic na tej kamerze. Jest tragedia, szkoda, chyba nie uda się strzelić bramki. No ale może fajnie by było chociaż, żebyśmy nie stracili. Dobrze, karbownik. O nie, nie, nie. Timu Pukki jest w moim polu karnym, nie wiem gdzie on jest nawet, bo tu ciężko odległości. Dobra, wybij to, bednarz. Dobra, koniec. dwa do zera, może być i tak. Może jeszcze byśmy coś zmienili, ale na tej kamerze strasznie ciężko się gra. No ale byliśmy dużo lepsi tak naprawdę. Zresztą po statystykach wszystko ładnie widać. No i przechodzimy do trzeciego meczu Polska-Włochy w Lidze Narodów. Obydwoje teraz gramy o pierwsze miejsce w grupie, bo obydwoje mamy sześć punktów. Obydwie drużyny bardzo dobrze sobie radzą. Holandia i Bośnia i Hercegowina jak na razie po zero. Heh. No ale przy remisie to Włochy będą lepsze nadal, bo lepszy bilans bramkowy będą miały, a my wychodzimy takim składem, jest to tak chujowy skład, chociaż trochę go podreperuję, dam wyżej, o. No jak tu ma Klich biegać na S P O? Błagam. No ale tak to wyglądało. Nie wiem co myśleć, brakuje tutaj właśnie Zielego. No ale jakoś ten skład niby z Włochami zremisował, więc może ja też dam sobie radę. No to lecimy, no to tak jak mówiłem, mecz zakończył się remisem i było zero do zera, no bo <laughs> Polska oczywiście bramek nie strzela. Oj, widzę, że Krychowiak w opasce kapitana, kurwa, a ja powiedziałem sobie, pamiętaj, żeby zmienić Krychowiakowi kapitana. Zapomniałem. Robercik, nasza duma. A może w końcu powinienem mu zajebać tę opaskę, to by lepiej grał? Nie wiem, w każdym razie lecimy. Polska, Włochy. O Boże, co to było za wybicie? Tu był faulowany chłop, Krychowiak faulował, ale sędzia nie dał karnego. Kędziora dobrze przyjął piłkę, jest zagranie do Lewandowskiego, już widziałem, jak noga wędruje do góry, ale zablokował obrońca. Dobra piłka i... O, to nie było w ogóle celne. Robert, to jest idealna pozycja do strzelenia bramki dla ciebie i po murku, kurde. No nie wiem, tym Robertem to ja już nie umiem strzelać. Moder, ładuj z dystansu! No i też niecelnie. Szymański, ale dobra wrzuta, Robert niecelnie, a wybiega do Laruma trochę jak Neuer. Gdy wygrywaliśmy dwa zero z Niemcami wtedy, to tak wybiegł Neuer i Milik go zaskoczył, a tutaj mogło być podobnie z Robertem, ale, ale no właśnie, z Robertem. Klich, dawaj strzelaj! No Jezu, wszystko niecelne. Ważne, że się staramy. Trzeba coś zmienić. Grosicki. Ty kurde, Zieliński jest poza kadrą, ja pierdzielę. No to w takim razie wejdzie Milik i Reca, bo ma dobrą formę. No i Góralski, bo też ma dobrą formę. Jak już tak. No i bardzo proszę, już pierwsza okazja Grosickiego. Grosicki. Zagranie będzie do Robercika, ale nawet do niego nie dojdzie. Jest Milik z Lewandowskim, Lewandowski sam na sam, Robert! jeden zero! No i jest w końcu wielki Robert Lewandowski, w końcu! Ale dobrze, tutaj widać od razu, że drugi napastnik zadziałał cuda, normalnie. Tylko do niego podanie, klepka z nim, no klepka dwa na dwa tutaj. Robercik zostawił w polu, no i mamy jeden zero, elegancko, mamy w dziewięć punktów w tym momencie, jesteśmy liderami, dopóki oczywiście wynik będzie się utrzymywał. No to musi się zakończyć, ja nie wiem, czy w ogóle Włochy oddały jakiś strzał, bo <laughs> tak słabo grają, no ja nie wiem, takie dobre podania mają ci zawodnicy wszystkie, statystyki i tak dalej, a nie potrafią prostej piłki podać, cały czas podają mi praktycznie pod nogi. Chujowo grają, jak nie wiem co ci Włosi i w ogóle jakoś mi się zajebiście gra w tej Lidze Narodów, no to jest jakieś niepojęte, no bo przecież w grupie z Włochami i Portugalią wygrałem grupę i to wysoko strasznie, bo nie miałem żadnej nawet porażki. Aktualnie mam trzy wygrane na trzy mecze. Nie może być lepiej. Wszystko składa się do tego, że dalej znowu będziemy grali w półfinałach Ligi Narodów. Ale jeszcze nie mówmy hop do przodu, to jest dopiero połowa. Połowa, nie rozumiem, co tu się wydarzyło. Ja miałem w chuj dużo niecelnych strzałów, ale Włochy oddały tylko jeden strzał. Wow. Robert Lewandowski strzelił bramkę, no ale przynajmniej akcja była całkiem ładna, no i w końcu się udało, bo żeśmy próbowali i próbowali. A Bośnia i Hercegowina remisuje z Holandią, ej, No co jest? Ta Holandia jest słaba. Zremisowali zero do zera, więc nie strzelili żadnej bramki jeszcze, a my żadnej nie straciliśmy nawet. Włochy straciły jedną tylko właśnie dzięki nam, no a my mamy teraz dziewięć punktów i sześć. Jesteśmy na półmetku Ligi Narodów. Zobaczmy sobie, jak wygląda teraz, jak wyglądają pozostałe grupy. O, tutaj strasznie wyrównanie. Anglia i Belgia, tutaj Portugalia, Francja tylko jeden punkt, Jezus. I tutaj Niemcy. No jak na razie ta, te pierwsze czwórki wyglądają bardzo ciekawie. A my w następnym e, meczu Ligi Narodów zagramy z Holandią, a później chyba jest mecz towarzyski z Ukrainą. To będą mecze na jutrzejszy dzień. Także znowu gramy z Holandią, jeżeli wszystko pójdzie dobrze, bo Holandia gra chujowo, gramy u siebie, no to możemy znowu wygrać, ale z drugiej strony Holandia będzie chciała pokazać, że jednak potrafi grać w piłkę i może nas rozjebać, ale my przecież pamiętamy, że z Holandią gramy naprawdę dobrze. No naprawdę dobrze. I to był mecz, co prawda, którym kończyliśmy Ligę Narodów i to był pożegnalny mecz Jerzego Brzęczka, ale u nas pożegnalnym meczem będzie mecz z Włochami. W każdym razie na dzisiaj to tyle. Jeżeli podobał Ci się odcinek, to zostaw łapkę w górę i widzimy się jutro, jak zawsze, o godzinie osiemnastej na premierze kolejnego. Siemano!